Witam Was, kochani, serdecznie w etapie 11 mojego turu. No i co? Łuki ze Śląska miał jechać na północ w kierunku Szczecina i co? Nie pojechał. <laughs> No i już ten śmiech słyszeliście. Słuchajcie, nie jestem sam. Na zaproszenie Agnieszki, Szymona i ich przyjaciela Mateusza wylądowałem ponownie pod Cieszynem. W ciągu 5 dni trzeci raz mijałem Cieszyn. Zobaczcie okoliczności przyrody. Szymek,
Siemanko.
Mateusz i ta blond syrena Agusia. Zaczynamy. I nie wiem, czy to będzie stricte odcinek tylko z tego, stąd, z tych dzisiejszych wykopek, bo naprawdę potem uciekam na północ już bez jaj. Już dalej na południe nie jadę, do Czech mam zakaz wstępu. Do Czech mam za darmo. <laughs> Dobra, startujemy. Przepiękna pogoda, wesoło. Co wyjdzie, to wyjdzie. Pierwszy raz kopię w górach, naprawdę w górach. Jestem podekscytowany, podniecony jak nastolatka przed pierwszym. Dobra, nie dokończę tej myśli, bo dzieci mnie oglądają. Myślę, że będzie dobrze. Widzimy się za chwilę. No i takie to okoliczności przyrody, które już widzieliście. Śmieciury. Jakieś puszki, blaszki cynkowe standardowo. A teraz wpada taka raczej przypinka, może broszka w kształcie łezki, czyściutka, ale jest pierwszy fancik. Słuchajcie, doniosła chwila, chyba mam swoją pierwszą górską monetę. Chyba, że to guzik. Aga już dwa trafiła. Oczywiście widzicie, jaka tu jest śliczna gleba, więc nie wiem. Dobra, dajcie mi to oczyścić i za chwilę się pochwalę. Zebrało się grono fachowców do mojej monety, która okazała się monetą stanu przedmenniczego. <laughs> Nic tam nie widać. Także, ale jest, pierwsza moja i będzie zachowana, jeżeli ją dostanę, będzie zachowana u mnie na pamiątkę jako pierwsza górska moneta wykopana przez Łukiego. Teraz czekam na tubkę, bo jeszcze tubki w górach nie wykopałem, <laughs> a ja jestem fachowcem od tubek. Także lecimy dalej. Nie wiem co to, ale mam fant wypadu. <laughs> Kurwa, mam fant wypadu. <laughs> Idzie do mnie Szymon, pomoże mi to oczyścić i pokazujemy. Ale widzicie kształt, nie? <laughs> Jest zajebiście. No i jest mój strzał, słuchajcie. Coś niesamowitego. Porobiliśmy zdjęcia. Jak dla mnie tutaj coś pisze po włosku.
Tył wygląda tak, jest kompletna. No coś pięknego, ta patyna. Robię zdjęcia. Oczywiście jak uda się rozszyfrować, to tutaj po lewej stronie będzie zdjęcie jakiegoś oryginału. Nie mam pojęcia. Jak nie znalazłem, to piszcie w komentarzach, co to jest. Puh, robię fotki.
Jeszcze nie mów strzał dnia, bo jeszcze może być coś lepszego.
No ale to już wiesz, takie coś to już pierwsza monetka w górach była strzałem dnia, a to po prostu już no, rozwaliło mi moją łysą łepetynę, nie?
To jest grubo. No.
Także coś pięknego i brykamy dalej. Szymek też fajnie trafił, będziemy to wszystko widzieć na podsumowaniu. Zagadka poprzedniej znajdki się rozwiązała. Wujek Google. Krzyż armatni Armii Austro-Węgierskiej z 1814 roku. Także <laughs> Uki się cieszy. A teraz pada guziczek. W takim stanie płaszczak. A my lecimy na małą przerwę z Szymonem. Przepiękna koninka, przepiękny sygnał. A Łuki bryka dalej. Łuseczka w przepięknych kolorach, patynce czerwono-zielona. Robię fotunię i lecę. Wiesz, co wykopałem, tłuściutka dżowniczko? <laughs> Tłuściochu jeden. A wykopałem 5 groszy z PRL-u w przepięknym stanie. Rok 1949. A jak ten rok? To oczywiście pozdrawiam serdecznie, żeby nie było, Antoniego Pietkiewicza. Antoni, zdrówka Ci ślę jak najwięcej. Spod czeskiej granicy, spod Cieszyna. Wszystkiego dobrego i mam nadzieję do zobaczenia. Słuchajcie, jeżeli tamto <laughs> było strzałem wypadu, to chyba nie było. Mam kolejną przepiękną rzecz. Agnieszka poszła po wodę. Słuchajcie. Górskie wykop. Słuchajcie, jest Agnieszka ze mną.
No pokazuj to mnie, nie denerwuj.
Jest... Cicho. Już kawałeczek widzieliśmy. Jest woda, jest szczotka. Zobaczcie, to jest pod tą grudą.
Ja pierdolę. Weź, naprawdę.
Czy wy to widzicie? Czyścimy i pokazujemy. Ja pierdzielę, <laughs> ja pierdzielę. Ale ja mam dzisiaj wypad. Dobra, Aga to oczyści i pokazujemy. Na razie widzicie resztkę Equinoxa i zgrabne nóżki Agnieszki. A teraz zobaczcie to, co wykopałem. I mam dylemat, co jest fantem wypadu. No to jest chyba fan wypadu. Patrzcie na to.
No.
Słuchajcie, jest to order, medal, jak zwał, tak zwał, austro-węgierski, przyznawany weteranom w latach 1912-13 za udział w wojnach bałkańskich.
Wersja brąz. <laughs> Kurwa, co mam wam powiedzieć? Ja po prostu, Aga widzi, mam ciarki. Jestem przeszczęśliwy. Przepiękne znalezisko i łeb rozwalony. Po raz drugi dzisiaj. Po raz drugi takie cudo po prostu trafiło się ślepej kurze <laughs> ziarno, głupi ma zawsze szczęście. I Bruce Willis, <laughs> uwierzcie mi, jakby nie miał uszu, to uśmiech <laughs> wokół głowy.
A ja się cieszę jeszcze bardziej.
Ja pierdziu. Słuchajcie, cykam foty jeszcze. Właśnie mówiłem do Agnieszki, że idę odpocząć, no bo no niestety muszę sobie robić przerwy. Łapki mnie trochę już zaczynają boleć, ale to jest po prostu wow! Do następnego, o ile będzie. <laughs> Kolejny mega fant. Widzicie to? Tu. Chyba zegarek, albo przynajmniej jego mechanizm. Postaram się to oczyścić i pokazać. Szaleństwo. Górskie szaleństwo Łukiego. <laughs> Armagedon. Z pomocą tej pani, która ma przepiękne paznokcie, <laughs> uwalone błotkiem. Słuchajcie, no bebechy zegarka, bebechy zegarka. Oblazłem wszystko w koło, szukając koperty i reszty. Niestety nie ma. Niestety nie ma, muszę się tylko tym nacieszyć. Może po następnej orce coś tu im wyjdzie, to <laughs> będę wysyłał do kompletu.
No. <laughs>
Ale fajny strzał, fajny i bardzo ciekawy. Dziękuję, Aguś, za pomoc.
Proszę cię bardzo.
Kochana jesteś.
<laughs> Wiem.
Jaka skromna. No i wpada kolejna piękna koninka. Patataj, patataj, patataj. Wpada, kochani moi, jakaś pokryweczka. Oczywiście to są jakieś napisy. Z drugiej strony nie ma nic. Ona jest w tej chwili umyta. No ale to chyba na podsumowaniu. Nie będziemy teraz się bawić. Jakaś pokrywka, jak to się mówi, z germańskimi, hitlerowskimi napisami. Także do podsumowania. Ostatni sygnał, bo się już zwijamy. Łezka numer 2. To nie jest żadna wpinka. Agnieszka mnie tu poinstruowała, że jest to konina. To jest element koniny, ozdób na uprzęży konia. Ta jest dużo większa. No i co? Widzimy się na podsumowaniu. Dobrze, że nie wcisnąłem guzika play 5 sekund wcześniej, bo Szymon wygłosił prelekcję na temat bicia sygnału srebrnej monety, którą ona trafiła, którą oglądniecie na podsumowaniu już domu, bo musimy to wszystko pomyć, bo ziemia gliniasta, no ale trzeba to pomyć. No i co?
Zajebiście było.
I jest co pomyć.
Jest co pomyć, jest co pokazać. Nie wiem, kto dzisiaj stawia flaszkę. Taki był tu zakład.
No właśnie chyba wszyscy.
Chyba wszystko jasne jest. No.
Chyba srebro, chyba srebro.
<laughs>
No wy jesteście lokalsi, ja się nie znam.
Jasne, no.
To ja postawię kieliszki.
Ty to w ogóle idziesz po flaszkę, bo nic nie wykopałeś fajnego. <laughs> Nie, słuchajcie, wypad super.
No, fajne.
Teren górzysty, moje pierwsze kopanie w górach. Widzieliście już, co wpadło. Oglądniemy to dokładnie i poopowiadamy sobie jeszcze na podsumowaniu. <laughs> Ja jestem po prostu... Jakby nie wpadło, to też by było zajebiście, bo z przyjaciółmi, bo wesoło i radośnie, a jeszcze takie fanty w ogóle niemożliwe do wykopania chyba w innym rejonie Polski, w którym ja się poruszam, czyli Wielkopolska i Zachodniopomorskie, związane z Austro-Węgrami. Mega. Mega. Agi Srebro na koniec też mega. Będziemy oglądać.
Czyli podoba ci się u nas.
Podoba mi się w górach. Podoba mi się atmosfera, wy mi się podobacie. Najbardziej Agnieszka.
Fajnie, że zostajesz jeszcze tydzień, wiesz? Chciałem ci powiedzieć.
No.
Nie wiem, czy będziecie się z tego powodu cieszycie, że ja tutaj zostaję. <laughs> Chyba że nie będziemy kopać, to <laughs> może tak. Dobra, widzimy się w domu na podsumowaniu. I to będzie chyba ten wypad dzisiejszy, to będzie ten etap cały 11, bo nie ma co tutaj wycinać, skracać go i pokazywać innych rzeczy. Chyba że jeszcze tam gdzieś pojedziemy, może do Cieszyna, to coś tam z tego Cieszyna wrzucimy. A że jesteśmy nienormalni, więc pewnie coś wrzucimy. Dlaczego żeby nie? <laughs> Do zobaczyska na podsumowaniu. Serduszka, kochane, jesteśmy w domu, w końcu. To są znajdki Agi. O, przepraszam, to nie jest janczarek. To jest jakaś kula, która się od czegoś urwała.
Co ty? To?
Nie, no to, o tutaj widać cyk z jednej i cyk z drugiej.
No.
Ciężkie, mosiężne, albo z miedziuchy, chyba z mosiądzu.
Ciężkie.
Aga trafiła tak, przepiękne dwa amerykańskie guziki. Weź, Agusia, zbliż tego ładniejszego tutaj do... Proszę bardzo, wyostrzyło, wyostrzyło. Przepiękne. Praktycznie w jednym miejscu, niedaleko drogi, tak jakby ktoś to wyrzucił. No i chwal się tym srebrem i opowiadaj o tym srebrze, na koniec trafiłaś.
Czekaj, jeszcze tu z drugiej strony jest ten ładniejszy.
Tak, tu jest dokładnie widać wytwórcę. Piękne rzecz, piękne dwa guziole.
No.
Arseniaczki tam trafiła dwa. Trochę zajechańców monet, no ale trafiła srebro. Austro-węgierskie. 20 czego to było? Nie pamiętam.
No.
Obróć. Piękne srebro na tych twoich szponach wygląda. Zobaczcie, jaka śliczna moneta.
<laughs> Halerzy.
1870 rok.
Tak.
To jest Agusia. Pięknie.
Nie halerzy, tylko korony. Ty mnie zakręcisz zawsze.
Korony wtedy były. No. Tutaj mamy znajdki Szymona. Szymon, no co, jakiś tam dziabąk załowił, ozdoba, być może część zabawki, mówię o tym elemencie. Guziczek, jeden krajcar, tu też krajcary, no i dziadyga trafił przepiękne 50 groszy.
Z międzywojnia, no kurde, ideał z tej gliny. Zobaczcie. Po prostu jakby to gdzieś na targu, <laughs> ale uwierzcie mi, nie na targu, 23 rok. No i przepięknego PRL-ka trafił, Kazimierza Wielkiego. To jest ta wersja, że napis jest wypukły, a nie wklęsły. Przepiękny stan właśnie z tej glinki. Aga odwróci, proszę bardzo. Przepiękna moneta obiegowa, kolekcjonerska z PRL-u. No i dobra, moje dziabongi. Wszystko, co tu leży, jest dla mnie wyjątkowe, ponieważ są to znajdki moje pierwsze górskie znajdki. Złomiksy, wiadomo, blaszki, dwie łezki. I się okazuje, że to jest, tak jak mówiłem już wcześniej, koninka. Dwie monety. 5 groszy. Agnieszka w tej małej monecie odkryła jednego krajcara. Gdzieś tam jest jedynka, ale to jest miedziak.
Nie wiem, czy będzie widać.
Nie, ja potem zdjęcia może jakieś lepsze zrobię. No i co? Dwie koninki, element zegarka, reszty nie było. To mam nadzieję, że udało się rozszyfrować tą blaszkę, którą w sumie na końcu chyba widzieliście, i rozszyfrować ten napis w tej blaszce. Jeden guziol, no i dobra. Chyba fanty moje wypadu. Te dwa medale, o których już mówiłem. Ten po lewej jest to medal armatni wojsk austro-węgierskich z 1804 tam było?
14.
14 roku. A ten po prawej jest medalem za walki bałkańskie 1912-13, nadawane weteranom, którzy tam 4 miesiące minimum w tych walkach brali udział. Pięknie. Pięknie mi wyszło, pięknie im wyszło. Nie wiemy, nie, może Mateusz podrzuci swoje znajdki, zdjęcie to wam wkleję, co Mateusz wykopał, bo już pojechał do siebie. Także tak to. Za chwilę nas widzicie od frontu. Koniec etapu, kolejnego etapu mojej podróży. No i tyle. I to nasza wesoła trójeczka po kopanku.
Przed kolacją.
Czekaj, Aga jakieś operacje robi. Drżysz, drżysz maleńka.
Ja nic nie robię.
No dobra, chciałaś, żeby mój łysy łeb był na środku.
Dokładnie.
No, takie to właśnie znajdki, takie to mają piękne tereny. Takie tutaj znakomitości wychodzą. Przepiękne. My uciekamy coś zjeść, a my widzimy się w kolejnym etapie. Dziękuję Wam. Etap wykopkowy, taki chyba pierwszy w ogóle w tym moim turze. Ale fajnie, że mogłem Wam pokazać
<laughs>
tą dwójkę bliżej, bo są mega zajebistymi ludźmi. No i pokopać z nimi, co w ogóle jest jeszcze w górach. Pięknie tu jest. Aga,
Może jak się ogarniesz, to może troszeczkę jeszcze coś zobaczysz więcej.
tak, Aga, wyłącz już to, bo będę beczał.
<laughs> Tylko się nie pobecz. <laughs>
No i jeszcze takie nocne wejście w filmie, w tym 11. etapie. Jesteśmy w Cieszynie, na moście, na Olzie. Za nami 2 metry już jest Republika Czeska, Pepicki, Lentinki, Spirytus, co oni tam jeszcze piją? Kozel, knedliczki, Urquell, Pilsner i inne.
Knedliczki.
Tyskie.
Koniec tego etapu. Cieszyn jest piękny, nawet po zmroku. My idziemy teraz na rynek zjeść obiad, kolację, śniadanie.
Jeszcze cieszyńską?
Jeszcze Wenecja Cieszyńska i Studnia Trzech Braci.
Dobra, jeszcze jakaś cieszyńska Wenecja i studnia, może mnie nie utopią. Do zobaczenia w następnym etapie. Cieszyn i Polska są piękne.
No.
Do zobaczyska. I piękne działki spod Cieszyna.
<laughs> Ja.
I przystojni mężczyźni. I to nie było, to by szło. <laughs> Na razie, widzimy się w następnym etapie.
Pa.